O, witam. Przyszła część do mojego auta, do Peugeota dwieście sześć kombi. Jak tu się tutaj dostać? Tu chyba powinno być. Jakoś to... A, bo to jest wzdłuż. Ja myślałem, że z jednej strony jest, a tu okazuje się, że to jest pudełko. Chyba. No, zobaczymy. Tak, tutaj jest otwieranie. Czyli musimy, musimy tu jeszcze naciąć. Szanowni Państwo. Hmm. Już mamy nacięte. Bardzo ładnie. Wczoraj rozmawiałem z firmą z Pruszcza Gdańskiego, a dzisiaj mamy już przesyłkę, że tak powiem. O, proszę bardzo. Jest ładnie. To jest, mówi się amortyzator, ale również tak zwany MacPherson. O, jak ciężkie to jest, cholera jasna. O, to jest zabezpieczenie na amortyzator. Tak to wygląda. No ciekawe to jest, ale, ale jest. Wiadomo, że to jest jakaś tam chińszczyzna. To nie jest olej, ten gazowy, tylko olejowy. Taki jest stosowany. No i łącznie z przesyłką sto osiem złotych. Także lada dzień się weźmiemy za robotę. Firma Dako, produkt. Nie wiem, zobaczymy, co to za firma jest. No ale najważniejsze, że jest. Pozdrawiam.